Siemanko, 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 jestem Vertez, ze mną jest Purpose.
Hello.
Jesteśmy w The Forest w kooperacji, tak, oddzielny save, oddzielne wszystko. Zobaczcie, teraz zmienili w tym update'cie ostatnim, że jak gracz z koopa jest... <laughs> Nie chcę, żeby mi filmu zdjęli, wiesz? <laughs> Jest taki, jak wygląda, co nie? <laughs>
No, nygro.
Tak.
Znaczy generalnie to ja tego nie widzę, bo jak dla mnie Vertez jest po prostu starszym panem z bródką w moro.
Tak, po prostu teraz jak to podłączyli pod Steama, to jest wszystko inaczej, jest wszystko elegancko.
<coughs>
Powiem wam tak, jako że ja prowadzę serię na single playerze jeszcze całkiem inną i na całkiem innym save'ie, to myślę, że z Purposem będziemy się osiedlać w innym całkiem miejscu i możliwe, że też wrócimy do motywów pogromców mitów, tak. Także możecie proponować własne mity, my sobie będziemy tutaj ogarniali, jak to kiedyś robiliśmy w odcinkach. Nie wiem, czy pamiętacie, mam nadzieję, że tak.
Ale to przy okazji.
To przy okazji, ogólnie będziemy sobie tutaj survivowali, że tak to powiem, tak brzydko. <laughs>
Dokładnie. Ale nawet poprawiły się grafiki tych nie skrzynek, tylko no, teczek, walizek.
Wszystkiego tutaj tak zrobili update graficzny, że to jest masakra. Się jarałem w odcinku właśnie, którym to są sobotnim.
No jest to. Wygląda to pięknie. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Tak. Dobra, ja sobie tutaj dookoła po prostu pobiegałem. Dobra, wiesz co, musimy znaleźć jakąś miejscówkę i się gdzieś osiedlić. Nie proponuję koło samolotu, bo wiesz, co się dzieje, bo zaraz tutaj przylecą nam koledzy, którym się bardzo podoba motyw, że tutaj jest samolot rozbity i oni sobie tutaj hasają.
Czekaj, pod I było. Aha.
Dlatego nie.
Ty czemu mamy walkie-talkie?
Pod którym?
No normalnie w ekwipunku jest walkie-talkie.
Inventory? A, press Q. A, to żeby gadać na multiplayerze, ale my mamy escape'a. <laughs> No, fajne, fajne.
Ale czad.
Dobra.
No dobra, no to co, idziemy szukać miejscówy chyba, co?
Dokładnie. Prowadź, prowadź. Może coś fajnego znajdziesz.
A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Ja za tobą, ja cię widzę, ja za tobą, za tobą.
A, dobra. Wiecie co, tyle pozmieniali, że ja nie poznaję tej gry praktycznie. To się też da otwierać?
Ale wiesz, co ci powiem? W jednym miejscu jest takie wypasione gówno, że normalnie jak to zobaczysz, to no, że tak powiem, to ci gęba opadnie. <laughs>
No to zobaczymy, bo ja jeszcze... Jezu, ale mam jakieś dziwne ścinki. I to nie takie, że wiesz, że normalnie mam lagowanie, ten tylko takie, jak doczytuję mi teren, to są takie ścinki. To dziwna sprawa.
Możliwe, też mnie tak troszeczkę ścina, ale i tak to jest o wiele lepiej niż to kiedyś było. Przynajmniej u mnie.
Czekaj, bo tu fruwające skrzynki latają. A nie, to fotel.
Tak?
A.
No czasami się zdarzało w The Forest, że się gdzieś biegło i nagle miliony rzeczy zaczęło latać.
Nie.
Dobra, wiesz co, kurde, wiem.
Na przykład stoły spadały.
No, właśnie o takie rzeczy mi chodzi. Dobra.
Gdzie ty jesteś? A, dobra, jesteś obok mnie.
No, koło ciebie. Cały czas pilnuję, żeby się nie zgubić. Zbieram rzeczy.
To dobrze.
Wiem, gdzie mniej więcej jesteśmy chyba.
Otworzyłeś?
Mhm.
Czekaj, czekaj. Czyli dobra.
Nie no, grzybków jeść nie będę.
Mhm. <laughs>
Tu jakieś moduły, kasa leży, słuchaj, cuda na kiju.
Tak, z kasy można chyba bomby robić od któregoś tam update'a, ale to już od dawna.
Ty, a tutaj leży główka i nóżka.
No to spalony pan, no nie udał się tutaj biwak, no nie?
O!
<laughs> Sarenki sobie whasają.
Sarenki były zawsze?
Tak, no, nie zawsze, ale wprowadzili chyba od 0.8 albo 0.9 update'u. Coś takiego.
Możliwe, że je pamiętam, a możliwe, że jednak ich nie pamiętam. No, straszne rzeczy tu się dzieją.
Dzięki.
Wiesz co, to może ty prowadź.
Ale patrz, jaka mgiełka, widzisz to? Ja mam prowadzić?
No widzę, widzę właśnie.
Dobra, patrz, bo tutaj mamy małe jeziorka, wiesz, że zawsze lepiej koło jakiegoś jeziorka być. Chyba że możemy dalej coś poszukać, jakieś inne miejscówki, jak chcesz.
No pewnie, bo się trzeba umyć. Ty, tęcza.
Gdzie?
Ale czad. No zobacz, jak wejdziesz do tej wody,
Ano? <laughs> Fajne.
to jest tęcza.
Mhm. A dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Fajnie to wygląda. Dobra, to prowadź mnie.
<laughs> No nie wiem, bo patrz, bo jest taka opcja, że możemy tutaj, tylko że w środku lasu to może być przypał jakiś. Albo możemy gdzieś
Nie, nie, ja bym gdzieś koło plaży bliżej, tak może.
do plaży. No dobra, to chodźmy gdzieś w tą stronę, idzie za mną. Dobra, coś poszukamy, coś znajdziemy, się osiedlimy, żeby większego przypału nie było.
Idę, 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 pilnuję cię.
Ciekawe, czy już da się spać w nocy na multi, nie? To jest w miarę otwarty teren.
No i a druga sprawa to czy, co to jest, bo widzę, że pić też już od teraz trzeba.
Co to jest? Tak, tak. Wow! Coś zrobiłem, się chyba otrułem. Tak, pić też trzeba, jeszcze tego nie ogarnę, wiesz?
No właśnie.
Ja tutaj widzów poprosiłem pod moim odcinkiem, ale ten odcinek dopiero wleciał kilka minut temu na kanał, tak ogólnie mówiąc. Także jeszcze zbytnio nie wiem, ale możemy pić sodę normalnie.
Wow, ja też się otrułem.
Wiesz, to puszki, puszki, puszki.
No właśnie. No, a ja mam coś? Mam jakąś puszkę? Mam kilka.
Co ja zobaczę, ile ja mam? A, ja mam 5, ale to dopiero jak ci się będzie kończyło najlepiej, żeby wiesz. Żeby wszystko było elegancko.
Dobra, dobra, dobra.
Ale w ogóle tutaj jest tak zarośnięte teraz, tak to poprawili graficznie, tak to mega wygląda.
No.
Mhm. Ja myślałem, że ta gra w końcu upadnie, wiesz?
Znaczy, no mówię.
Po prostu, że on sobie tak robił, robił i nagle tak stwierdzi, nie wiem co robić, nie?
Mm.
Ale idzie ładnie. Gdzie jesteś?
No ja cię pilnuję.
Dobra. Okej, okej.
Znaczy, jak dla mnie to na razie te ścinki mnie denerwują, bo mówię, generalnie komputer mam całkiem, całkiem.
Pilnuj. Mhm. Tak, u mnie też są te ścinki.
I
Ale to myślę, że to wyjdzie po alfie dopiero, nie? Że to będzie ogarnięte. Ale i tak jest o wiele lepiej niż to było. Ja mówię ci, gram na pełnym ekranie, ustawienia na maksa i to jest bez porównania do tego, co było wcześniej w okienku i to na średnich detalach.
ja też mam właśnie ustawione.
Kurde, gdzie my jesteśmy? To jest cały las i chyba burza.
Ty, tu coś nowego w ogóle, ja tej góry to kompletnie nie kojarzę.
Możliwe, że przez to, że przez takie oświetlenie i tak dalej, chociaż mi się wydaje, że tutaj jest wejście do jaskini.
No, chyba tak.
Tak, tutaj jest wejście do jaskini w tym... Nie, nie wiem.
Dobra, nieważne, chodźmy lepiej stąd. <laughs> Biegniesz? Pilnujesz?
Ty, coś tu jest dziwnego. Zobacz, jakaś kora wystająca z tyłka.
Mhm.
Czekaj, czekaj, bo przez te ścinki cię zgubiłem. Dobra, dobra, to widzę cię.
Dobra, dobra. Kurde, idziemy przez las, a mieliśmy coś kminić, nie? <laughs> Dobra, chodź szybko na dół tutaj.
Znaczy, no mieliśmy znaleźć jakąkolwiek plażę, a tutaj z tego co widzę, to nawet w nosie ma ta plaża.
Mhm. Ciśniemy przez las, ale dobra. Jesteś tam ciągle?
Jestem, jestem.
Okej.
Ale dłużej dzień chyba tutaj trwa.
Okay.
Teraz.
Nie, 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 raczej nie, bo dzisiaj jak nagrywałem było git. Tak normalnie. Myślę, że i tak idziemy cały czas środkiem mapy. Chociaż tam już coś widzę na dole, wiesz?
No oby. Jak dla mnie to jest strasznie jasno teraz.
Chyba drzewa się kończą.
Tak jest, to oświetlenie jest takie bardzo, bardzo jasne.
O, patrz, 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 mamy jakieś... Ej, jaka fajna mi...
To jest moja miejscówka. To jest moja miejscówka z pierwszego nagrania, jak grałem w The Forest.
Tak? Dobra, robimy się tutaj?
Możemy. To jest to miejsce, gdzie ja się jako pierwszy raz rozbiłem, jak grałem w The Forest.
Dobra. Masz sentymentalne miejsce. <laughs> Jest git.
Dokładnie. Tylko że jest jeden problem, że te skrzynki co save się tutaj pojawiały od nowa.
Oj, było otwarte już. Jaki? No to było dobrze właśnie. Ja z takich rzeczy korzystałem wcześniej.
<laughs> Ja sobie tutaj tak fajnie obudowałem od tego miejsca, bo tutaj tak las chroni i ta górka, obudowałem sobie to wszystko takim murem.
Aha. No i właśnie to jest dobry pomysł, bo właśnie jedyne co będzie to...
I tu było zbagowane drzewo. <coughs> To drzewo było zbagowane.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Tutaj, widzisz mnie? Tu, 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 tu.
Zgubiłem. O, dobra, widzę cię.
I to drzewo było zbagowane, nie dało się go ściąć. Pamiętam to.
Bo niektóre drzewa nie są po prostu bagowane, tylko są takie specjalne. Czekaj. Da się, dobra. To co?
A wcześniej się nie dało.
Ścinamy coś i kminimy tutaj?
No ścinamy. Myślę, że to po środku drzewo nam tu zdecydowanie przeszkadza.
To czekaj, może projekt domku. Czekaj, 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 nie ścinaj, nie ścinaj. Projekt domku jaki robimy.
Czy robimy domek na drzewie?
Wiesz co, tylko teraz jest taki problem, że masz linę?
Nie.
Właśnie.
Linę?
Ja dzisiaj budowałem i potrzebowałem domek, linę, żeby domek na drzewie zrobić, wiesz?
No co ty gadasz?
Naprawdę, serio ci mówię. Właśnie w moim odcinku będziesz mógł zobaczyć tamtym.
No to spoko. No to co? To budujemy zwykły może, co?
Dlatego musiałem się po linę cofać. No dobra. Tylko pytanie, który? W sumie jest nas dwóch, to jakoś to szybciej ogarniemy.
Czekaj, survival.
To wybierz.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Wybierz po prostu i gdzieś go połóż.
Shelters.
Już może zacznę ścinać. Okay.
Wow, jest jakiś Alpine Treehouse teraz. A nie, on był chyba, nie?
Był. To do tego też będzie potrzebne.
Czyli tu się nic nowego nie pojawiło.
Czy z domków nic. Później będziemy mogli sami budować, wiesz?
Ty, można na wodzie postawić. Można postawić ten domek na wodzie, uwierzysz?
Stawiaj.
To stawiamy go na wodzie. Z wyjściem na...
Okej.
No co?
No, na powierzchnię. No zobacz.
Ja sobie coś tam zjadłem, o.
Ty, ale czad! Ale to fajnie wygląda, zobacz, będzie taki na takich belkach.
To dobra. No, no, no. Będzie taki pseudowodny domek, nie? Dobra, ja tutaj ściąłem. Bo mi tutaj gdzieś daleko odleciały te kłody.
Dobra.
Ej, no bierzej to, bierzej to, ziomek. <laughs> Ej, no dobra. Nie, fajnie jest, fajnie, nie?
No jest znaczna poprawa.
<laughs> Tu potrzeba 91 aż tego, ja pierdzielę. No nic, może nam w nocy nie przyjdą, nie?
No to... No, pierwszej nocy może nam odpuszczą.
No, bo czasem odpuszczają, ale czasem lecą na takim ostrym hardkorze, że masakra. Pamiętam, jak zacząłem tego po update'cie 0.12 nagrywać.
No. Mhm.
Pierwsze podejście, to już w pierwszym odcinku zginąłem, musiałem od nowa grać.
No co ty gadasz?
Naprawdę. Tak było.
Czekaj, bo ja sobie wrzuciłem te kłody do wody.
Aha.
Kłody do wody. Ty, teraz nie można kłód w wodzie nosić.
Wiesz co, bo teraz można nurkować.
O!
No. I powietrze jest pod wodą.
Ale to dziwna sprawa, bo ja nie mogę dalej tej kłody chwycić.
Skrzyneczka nieotwarta.
O, chwyciłem.
Okej, o, dałeś radę. Tylko jedna była.
No właśnie nie, jeszcze gdzieś tam mi wpadła pod domek. O, widzisz ją? O, mam. Dobra.
Okej, wziąłeś ją?
Wziąłem. Przypuszczam, że jeszcze jakaś by się tu znalazła.
Ej, patyk wziąłem pod wodą, nie? Jaki to jest patyk do...
Co wziąłeś pod wodą?
Nie, dobra, nie, nic. Bo jakiś patyk podniosłem, myślałem, że to ten do łowienia rybek, bo by się przydał, nie?
Mm.
A dzień dobry.
No dzień dobry.
<laughs> Jaszczur mi wleciał, nie? Pod toporek. <laughs> Dobre, dobre.
A właśnie można teraz jeść ptaki?
Nie wiem. Ja ci mówię, ja tyle co ten odcinek nagrałem przed chwilą.
O, eat something mi podpowiada. Muszę coś itnąć.
Aha. Trzy sobie batona najlepiej, nie?
Ja mam batonika, no.
Coś. Czych, czych. Nie no, w miarę żwawo nam idzie, że tak powiem.
O. Znaczy tobie, bo jak na razie ja ściąłem jedno drzewo. <laughs>
A, dobra. O, proszę bardzo. To skąd tutaj? Kamyk też zabiorę chętnie. Dostałem bonusowy log. <laughs>
No to bosko. No, ścinaj to drzewko.
Serio się tak męczysz? <laughs>
No bo trochę tak jakoś mnie to tak, o nie wychodzi.
Oj, jakiś ty zmęczony kolego jesteś.
O.
Daj tego liścia. Co przyda nam się zrobić ławeczkę, żeby sobie usiąść, to na niej się ładnie odnawia.
O, dobra. Dalej można nosić bagiem pełno kłód.
Tak, ale teraz cię spowalnię, wiesz?
No widzę właśnie.
Zobaczysz. Jest ławeczka tutaj. Gdzie mogę ławeczkę postawić?
No tak przed domkiem chyba, nie?
Tak przed wejściem?
No.
Okej. No na niej fajnie można sobie usiąść.
I przemyśleć swoje zachowanie.
Taka może być? No bo jak na nie usiądziesz, to fajnie ci się energia odnawia, nie? Nie trzeba nic wżerać.
O! To nawet nie wiedziałem.
Ej, daj zjedz tego batona i ścinaj. <laughs>
Tnij waść wstydu oszczędź.
Yes, of course. <laughs> Ale mówię, widzowie, tu będzie fajna seria.
Mm.
Pamiętajcie, żeby lajkować, żeby tutaj Purpose się nie obraził, nie? I powiedział, gdzie ty spadasz? No nie, tylko dwa, tylko dwa.
Naprawdę?
No bo chyba reszta poszła na dach. Znaczy tfu, na tą skałę na górę.
Ojoj.
Gdzieś tam, dobra. O, jak mi się ładnie odnawia, super. Dobrze. A, ja muszę do wody wskoczyć, żeby infekcji nie złapać.
Żeby się wyczyścić.
Ale ja przed chwilą pływałem, bez sensu. <laughs>
No a nie zabiłeś przy okazji jakiegoś tego niechcący?
A, dobra. Ci, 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 ci. Dobra, już, już.
Zabiłeś kogoś?
Lizarda zabiłem.
Aha, no widzisz. A właśnie dalej się zakłada...
Co?
Dalej się zakłada skórę na siebie?
Tak, jak najbardziej. No. Bo nic innego nie ma w sumie chyba, żeby założyć. A widziałeś może takiego potwora w jaskini?
Ta, tego wielonożnego, takiego dziwnego?
No, ja w serii zginąłem, jak chciałem go zabić. <laughs>
No nie, no to one są takie kozaki raczej.
Jak mi trzepnął, to było koniec. To powiedział, nie, siema. <laughs> Wróć kiedy indziej, nie? <laughs>
Wpadnij później z kolegami.
Tak. Ej, to dobry pomysł z kolegami, nie?
No teraz tak.
Wlecimy mu, nie wiem, z łukami. Siema, ziomal. Niego trzeba z bomby rozwalać, wiesz? Wiesz, co noc nam się robi?
No właśnie, to może spróbujmy pójść spać, a jak nie pójdziemy spać, to może zakończymy w tym miejscu odcinek.
Nie, taki krótki, co ty?
I następny.
Tak, emocje na później, tak? <laughs>
Dokładnie. Trzeba dawkować emocje.
Tyk, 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 tyk. Ujeżdżam drzewo! Ładnie. <laughs> Ile tam już tego mamy? Nie no, prawie połowę mamy, nie?
Prawie połowę.
Tak grubo prawie. <laughs> Bo nawet połowy nie ma.
Próbujemy się kimać?
A mamy jak?
No właśnie nie mamy, bo musielibyśmy shelter na szybko stworzyć.
Czekaj, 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 czekaj.
Jakikolwiek.
Main index, shelters. Co, jaki zrobić? Temporary czy hunting shelter?
No temporary może być.
Dobra, to nie wiem, tego pierdyknę gdzieś może tutaj.
Bo do niego trzeba...
Idę ci pomóc.
No proszę, liści miałem. Dobra, potrzebuję jeszcze... A, jest C do zapisu, nie ma kimania, widzisz?
Nie ma kimania, jest tylko do zapisu. No ale zapisać można przed nocą chyba, nie?
Dobra, to ja zapisuję, Mam nadzieję, że save mi się nie nadpisze.
Ale ty, ja też mam zapisać?
Znaczy ty nie musisz, bo ja hostuję, wiesz?
<clears throat> No dobra.
Taki bajer. Dobra.
Bo ja też mam taką możliwość
Aha.
zapisu.
Tak, tylko właśnie to chyba jest coś takiego, że jak zapiszesz i klikniesz w kopię continue, to będziesz sobie grał.
O, lizardzik.
Na tym. Tak?
No, no.
Gdzie to? Wiesz co, i tak musimy noc tutaj przetrwać, wiesz, bo nam...
No, dopiero teraz
Skoro nie możemy spać, po prostu w tym domku będziemy się chowali, jakbyśmy coś na przykład napotkali.
widzę właśnie.
Ale tu jest patyków, dawać mi to. Nice, dobra. Lubię, jak drzewa spadają w stronę domku.
Mam. No, bo wtedy łatwiej jest, nie? To najprościej jest po prostu zaraz po tym, jak je zetniesz, je puknąć w tamtą stronę.
No.
Z dyśki.
No też, ale czasami jak się właśnie przewracają tak troszkę źle, to niezbyt lecą. I się nie da ich wyprostować. Mówią tak, nie, nie polecę, nie, sorry ziomuś, odpuść, odpuść.
Ni huhu.
No, tak jest.
Oj.
Ja myślę, że musimy ten domek skończyć. To wiesz co, jak grałem, pamiętam tak pierwszy raz tak na poważnie w tego The Foresta, jak nagrywałem.
Mhm.
O ja pierdzielę, nie w tą stronę, baranie, nie! Fuck. Akurat sobie ten domek robiłem i chyba go przez 3 odcinki budowałem.
Ty, bo ja coś słyszę tutaj.
A i teraz się drzewo nie chce ruszyć.
Wiesz co, ja jednak muszę sobie zrobić troszeczkę głośniej,
Mówisz?
bo nie słyszę teraz, czy oni nadchodzą, czy nie.
<laughs> Spoko, póki co ich nie ma. W sumie jak dzisiaj na singlu grałem, to też miałem problemy, żeby ich spotkać.
Mhm.
Ty, jak to klikam, to latam. Jak mam 3T.
<laughs> A co jak klikasz?
<laughs> Jak 3 kłody niosłem. To normalnie da się latać.
To co? No to ktoś to mówił, że to ten, to mamy pierwszy mit.
No. <laughs> Czy da się latać?
Mit potwierdzony.
Tak wiesz co, bo prawie na dach wleciałem tego naszego domku. No i coś.
Ktoś mi to, ktoś, oj, oj, oj. Ktoś to pisał w komentarzu właśnie, że można tak właśnie robić.
Dobra. Tak się da? Dobra, ile tam jeszcze brakuje? 36. A, już jest ciemno. Jakby coś to pod Elką sobie odpal tego. Zapalniczkę, żebyś nie miał za ciemno na nagraniu. A, ci mówię. No z tą zapalniczką wiele wolniej ten.
Mhm.
Kopię. Znaczy ten, twój ścina. Bo jedną ręką tak macha, tak pac, pac, pac i patrz, i patrz, i dupa, i hej.
No. Że mu się łapa nie oparzy od tej zapalniczki, nie?
No. <laughs> Bez kitu jakby się oparzył, nie nagle się zaczyna palić, nie? Mówi, no cześć. Ej, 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 zaciąłem się.
Dobra.
Przeszkodę na drodze.
Widzisz, jaką fajną miejscówkę znaleźliśmy.
No mówię, no jest to moja pierwsza miejscówka i tam na górze jest w ogóle samolot, nie?
No. Znaczy, samolot zawsze jest gdzie indziej. Wiesz?
Znaczy to ja wtedy miałem tutaj ten samolot.
Dobra, zgarniam te twoje.
Dobra.
Bo to za każdym razem.
Czekaj, wiesz co?
To nie co update się zmienia, po prostu co każde odpalenie nowej gry. On ma po prostu jakieś tam miejsca od respawnu, w których po prostu się pojawia, ale jest ciemno.
Rozumiem.
Jak nam coś przyleci, to będziemy mieli przesrane.
Ty, no to może ognicho zrobię.
O, dobra, dobra. Super.
To ja machnę tutaj ognicho przy ławce.
Dobry pomysł. Mhm, okej. Tylko żebyśmy mogli wchodzić do domku, wiesz, o co chodzi?
No spokojnie.
<laughs> Wiesz, noc, ognicho, nie? Chcemy wejść do domu i tak, ups. Sorry, musisz się podpalić.
No to mam za mało patyków i za mało kamyków.
Dobra.
Za mało patyków, za mało kamyków.
O, w stronę domku się toczą. Super. <laughs>
Żebym ja cię nie walnął niechcący.
Dobra. Nie, nie, spoko.
Bo ja tu zbieram patyki i kamyki.
67. Mhm. To się ładnie toczyły do domu, kurde, to ja rozumiem. Dobra, 69 na 91. Ale szybko nam idzie, powiem ci. Tak czy siak. O, chyba się już jasno robi. A nie, to księżyc wyszedł, jest po prostu jaśniej.
Niemożliwe.
Widzisz?
Widzę, widzę, ale no, tak, żeby już zupełnie jasno się zaczęło robić, to raczej tak jeszcze trochę.
No, trochę za wcześnie, bo dopiero co w sumie noc się robiła. Ale idzie. Gdzie daj Zenonie to drzewo?
A ja zbieram kamole.
Mhm.
Jeszcze dwa kamole mi potrzebne. Ja się zapuściłem w ogóle w las. To chyba głupi pomysł.
Mhm. No. <laughs>
Ale co począć? Nikt nie mówił, że Purpose jest mądry. 4 na 5 kamyków.
Ti.
Ło! Tu mamy jeszcze jedno jeziorko obok.
To jest? Tak?
No.
No nie no, myślę, że to co ogarnęliśmy tutaj jest jak najbardziej spoko. Jak najbardziej jest git. Dobra, dokończyłem ognicho.
No, to ja się... To ja tu zbieram patyki, a...
No sorry, obok mnie nie było, nie? <laughs> Gdzie to moje kłody?
Dobra. Podpaliłem ognicho.
To jest jedna. Szukam zagubionej kłody.
O 20 kłód jeszcze brakuje.
Zgubiłem jedną. O, jest. Dzień dobry. Hej, hej.
Dzień dobry, zostawiam Jelkę?
Nie.
Nie huhu. Ty, może dwa naraz się uda ścinać drzewka?
Jakoś leci. Słucham?
Mówię, że mam taką miejscówkę, że wygląda, jakby się udało dwa naraz ścinać drzewka, a tu nie mogę trafić w żadne.
No to by było fajne. Dobra, to jest troszkę za daleko od domku, a nie chcemy tak odchodzić.
Low energy, bardzo low energy. Eat something.
Ojoj. No u mnie też troszkę jedzenie miga, to ja sobie batona zjem. Jednego. Zaraz będę musiał na ławeczce usiąść, jak to drzewo no zetnę.
No mi został jeden batonik.
Już naprawdę macha mi, jakby nie chciał. No nie chcę, ale macha. Bo mu tak każe, nie?
No mi generalnie został jeden batonik w ogóle.
Jak w Simsach, nie chce, ale musi, nie?
Dokładnie.
<laughs>
Dobra, ścinam te dwa drzewa.
Dobra.
No, tnij.
Uuu. Dobrze. Dobrze, w stronę domku, dobrze. <laughs> Ale jasno.
Nie, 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 nie.
Co jest? Co jest? P, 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 P. Co tam miałeś?
No nie, no poleciało właśnie kłody nie w tą stronę, co trzeba.
A, już myślałem, że ci wyleciał czaruś. I powiedział siema.
Nie, to bym krzyczał inaczej. Tak jak panienka bardziej.
Było uciekaj. <laughs> I królik tam biega koło ogniska, może się spali. <laughs>
Chodź tu, chodź do tatusia.
Nie, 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 nie ubijaj. Nic ci nie da on. Trzeba go łapać w pułapkę, wiesz?
Jak nie?
Bo się pozmieniało, co ty myślisz?
No ale normalnie z lizarda mięso mam.
Ale to z lizarda. Króliki musisz łapać, ale nie tak do ręki, po prostu stawiasz pułapkę, on się trafi, on się do pułapki wali, nie? Później go łapiesz do ręki i go wsadzasz do klatki, czy do czegoś, coś takiego. Dobra.
To dziko.
Ogólnie pokazuje nam, że musimy czystą wodę znaleźć, wiesz, żeby pić.
Znaczy ja mam pełne w ogóle.
O! Patrz, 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 deszcz pada.
Co?
Widzisz jak ładnie?
Nie widzę tego deszczu.
A, tylko u mnie pada. No god damn it, dobra. Może się umyję, nie?
Ty, no nie widzę tego deszczu, a mam wszystko na full ustawione chyba. Też nie, ja zmieniłem potem na medium.
A.
Bo, ale to i tak mi nic nie dało, bo mogę ustawić na high i będę miał dokładnie tą samą ilość klatek.
<laughs> No. Mhm.
<coughs> Także w sumie
Takie tam, nie?
no, zmieniłem na...
Dobra, ale ci powiem, że już zaraz skończymy ten domek, a na niego naprawdę najwięcej materiałów idzie.
O, zbudowałem... A ja ci powiem, że zmieniłem na high i mam więcej klatek niż jak miałem na medium.
Wow. Ogarniasz, przestraszyłem się z drzewa, jak ściąłem.
<laughs> Ty, bo ja gdzieś tu zgubiłem kłody, chyba że ty je za mnie podniosłeś.
Drzewo mi się nie chce wysadzić. O, wystrzeliło w kosmos. Co by mi się pokazało, że moja postać jest ten. Cold and wet.
No to trzeba ją trochę hot.
Pomoże ci to, pomoże ci to. Tu stoję. Masz. Opuszczę jeszcze to. Tyk, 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 tyk.
No.
No dawaj, grzej się. Dobra, weź napij się tego.
No czemu nie mogę ściąć tego drzewa?
Nie mam pojęcia. Zrezygnuj z niego. O, moje kłody, cześć.
Macha w powietrzu jak debil.
<laughs> Dobra, już, już, już malutko. Już.
8 sztuk?
Tak, tak. Tu mam jedną kładę.
No to wiesz co, tam jedna leży obok domku.
Dobra, też akurat jedną wziąłem. Leżała. Gdzie ta koło domku jest?
Po lewo od domku.
I tu leci więcej kłód do domku.
O, czekaj, czekaj. Mhm. Dobra, super. Biorę. Pech, pech. Idzie żwawo, fajnie. Chyba ognicho nam zgasło. Gdzie jest ognicho? A nie. Pali się.
To brakuje dwóch.
Teleportujący się lizard. Możliwe, mi to balony.
<laughs> Znaczy to mit nie obalony, tylko właśnie confirmed, potwierdzony.
A, potwierdzone, tak, tak, tak. Zwierzęta mogły się teleportować, nie? No, zagrzałeś już się, zagrzałeś już się.
Dokładnie.
Jeszcze dwa logi.
Dobra,
Masz tam jakieś pod ręką?
ścinam drzewo.
Okej, to już nie ścinam. Cyk, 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 cyk.
Co prawda trochę już jestem zmęczony, więc... To ty... O Jezus, weź mnie, nie strasz.
Pomóc? <laughs>
Mało zawału tu nie dostałem.
Mhm. Oj, poleciało w drugą stronę. Dobra, ja biorę tamte. Oj, do wody wpadło. No nic.
No to bierz jedną, ja drugą.
O, co się stało?
Wow, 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 napiłem się niechcący tej wody.
A, skażonej.
I się otrułem.
Aha, dobra, dobra, czekaj.
No i dobra. Brzdynk.
Próbuję jeszcze to wziąć. Kurde, nie podniosłem.
Mamy gotowy domek.
A, dało radę, podniosłem. Przydałoby się jeszcze zbudować taką tą, taki schowek na te logi te inne, to będzie można to zbierać i będzie fajnie.
No no to już buduję. Już buduję.
Mhm, okej.
To były
Storage. O nie, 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 uwaga, alarm, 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 czerwony.
storage. Ho, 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 siema.
Dobra, mamy pierwszego łosia. Mhm. Idź stąd.
A ja jestem bardzo zmęczony, więc chwilę muszę usiąść.
Usiądź na ławce, <laughs> usiądź sobie, odpocznij. Ja tu pilnuję.
Ty zabij go tam, a ja tu sobie podpoczywam.
No, <laughs> posiedzę, popatrzę, nie? Dobra, cześć kolego. Hello.
Dobra, ja sobie odpocząłem. No, kurde, zablokowałem się w tej ławeczce.
On się mnie trochę boi. Podskakuj. <laughs> Wow. Dobra.
Co to jest?
Co?
A, log.
<laughs> Tak. <laughs> Tylko po prostu jak opuścisz, to już się nie podświetla.
No, no, no. No poszedł sobie chyba.
Dobra, czekaj, ja tutaj wsadzę patyki. Jakie mam? Chyba sobie odpuścił, co nie? Też nie?
Szkoda, że ciągle nie można rozwalić tego.
A starych budowli, nie?
No domku, który już się zrobił. No.
Nie wiem, taka opcja na przykład usuń. Ale na przykład jak sobie budujesz taki mur, ale nie taki z kolcami, tylko ten taki zwykły, to go możesz rozwalić siekierą, nie?
Mhm.
Ja rozwalnąłem, nie?
O.
Mi rozwaliło. Dobra, weź sobie usiądź.
No bo mur to pewnie, wiesz, jest tak przygotowywany, żeby przeciwnicy też mogli się dostać.
No.
Ale budyneczki też mogły być.
Ale jest taki trochę o jednego loga ten. A, trzeba więcej do budowy. To wtedy takiego nie rozwalą ci. Nie wiem jak mutanci, ale tak jest. Dobra, zaraz się będzie dzień robił. To jest dobrą wiadomością, to ja wejdę do domku.
Tak?
A nie wiesz, jak się wsadzało te logi do schowka?
Tam chyba się pokazywało, wiesz? Czekaj.
No właśnie. O, aha, dobra, jest. C.
Dobra. O, C. Dobra, git. A później E się podnosi, nie?
Dokładnie. Dobra.
Dobra, to co? Idziemy do domku.
Chodź do domku.
Chyba na tyle starczy, nie?
I kończymy ten odcineczek.
Tak, ja już tutaj zapiszę. C, nic nas nie zabiło. Mieliśmy gościa w domku, nie? Ale wszystko jak najbardziej poszło. To co, my kończymy. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie łapać w górę. Pamiętajcie, żeby jakiś na przykład fajny komentarz dodać, na przykład jaki?
Na przykład grajcie dalej w The Forest.
Grajcie dalej w The Forest. O, to będzie idealny komentarz, jaki możecie zostawić do tego odcinka. Będzie super. No i co? Nie zapomnijcie odcinka udostępnić na fejsie, dodać do ulubionych. Co jeszcze?
Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
Dokładnie.
No i trzymajcie się.
Cześć!
Cześć!
Hej!